Dzień dobry.
Dzień dobry, słucham pana.
Proszę pani, jakie dziś szpitale dyżurują w Białymstoku?
Proszę pana, nie ma podziału dyżurów w Polsce. Teraz szpital ma przyjąć pana. Potrzebuje pan karetki, co się stało?
Nic nie potrzebuję, tylko ja chciałem się dowiedzieć, w jakim mój przyjaciel leży w szpitalu.
A tak, proszę pana, nikt panu nie udzieli takiej informacji przez telefon. Jest ochrona danych osobowych ścisła od 25 maja. Musi pan osobiście z wylegitymowaniem się pójść do rejestracji i tam pan może uzyskać tylko informację. Jeżeli ten pan, który
Nie, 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 ale...
żeby ktoś go informował.
Halo, ale ja chciałem się tylko dowiedzieć, jak ja pojadę, to jakie szpitale w Białymstoku dyżurują? Dyżur mają.
A to nie rozumiem, pan chce się udać do szpitala jako pacjent, czy chce pan kogoś znaleźć w szpitalu?
Proszę?
Pan chce się położyć jako pacjent w szpitalu, czy chce pan kogoś znaleźć, odwiedzić, kto tam leży?
Odwiedzić.
To tak jak mówię, przez telefon nikt panu nie udzieli takiej informacji.
Ja rozumiem, ale proszę pani, jak...
Pana nie mamy co przedłużać, bo ja już pana poinformowałam dwukrotnie.
To proszę mnie halo!
Słucham.
Proszę mnie połączyć z ratownictwem medycznym.
My nie łączymy rozmów, proszę pana. Może pan sobie osobiście trzy dziewiątki, proszę. Dziękuję.
No kurczę.